Dziś pokażę Ci drzewa przypominające scenografię z Awatara, miasto, które w całości ukryło się pod ziemią, czy też tajemnicze głazy, które same wędrują po pustyni. Ciekawe, czy widziałeś kiedyś dzieci bawiące się na placu zabaw w maskach gazowych. To nie opowieść o odległej planecie, to opis miejsc znajdujących się na Ziemi. To, co przed chwilą usłyszałeś, to tylko część ciekawych faktów, których się o niej dowiedziałem. Przed Wami 10 niezwykłych miejsc znajdujących się na naszej planecie. Będzie też coś o Polsce. Lekarze i dietetycy mówią zgodnie, sól jest niezdrowa. No to zapraszam do Salar de Uyuni. To największe solnisko na świecie, które w porze deszczowej zamienia się w gigantyczne lustro. Wyobraź sobie nieskończoną taflę wody, która odbija niebo tak dokładnie, że tracisz poczucie, gdzie kończy się ziemia, a zaczyna niebo. To miejsce, gdzie możesz zrobić najbardziej surrealistyczne zdjęcie w swoim życiu. Co więcej, Salar de Uyuni skrywa również ogromne pokłady litu, czyli surowca kluczowego dla produkcji baterii. Podobno przebywając tutaj masz wrażenie, że znalazłeś się na granicy świata rzeczywistego i snu. Wyobraź sobie, że lądujesz na obcej planecie, gdzie drzewa przypominają gigantyczne parasole, a ziemia zdaje się pulsować w surrealistycznych barwach. Witaj na Sokotrze, wyspa, która wygląda jak żywcem wyjęta z filmu science fiction. Coś między Awatarem a Duną. Najbardziej charakterystyczne są drzewa smoczej krwi. Łacińskiej nazwy nie czytam, bo i tak to za wiele nie wniesie. A więc drzewa smoczej krwi. Ich sok ma intensywnie czerwony kolor, co od wieków wywoływało fascynację i skojarzenia z magią. Ale to nie wszystko. Spotkasz tu także pustynne róże o grubych, skomplikowanych pniach, które wyglądają jak rzeźby stworzone przez wiatr. Sokotra to miejsce, które zachowało swoją dzikość dzięki izolacji. Trudno się tam dostać, więc jest tam mało ludzi, a to jak wiadomo sprzyja naturze. Jedno jest pewne, jeśli już ci się uda tam dostać, masz gwarancję przeżyć niezapomnianą przygodę. Coober Pedy to australijska stolica opali, a jednocześnie jedno z najbardziej ekstremalnych miejsc do życia na Ziemi. Ze względu na piekielne upały większość budynków znajduje się pod ziemią. Tam kryją się domy, bary, kościoły, a nawet podziemne muzea. Coober Pedy to także Eldorado dla poszukiwaczy skarbów. Opale, które tu znajdują, mienią się wszystkimi kolorami tęczy. Przebywając w tym mieście masz wrażenie, że cofnąłeś się w czasie do złotej ery poszukiwaczy, ale z nutą postapokaliptycznego klimatu rodem z Mad Maxa. Na Miyakejimie życie toczy się pod znakiem nieustannego zagrożenia. Wyspa leży na jednym z najbardziej aktywnych wulkanów w Japonii, przez co mieszkańcy na co dzień noszą maski gazowe.
Wyobraź sobie taką scenę. Dzieci bawią się na placu zabaw, dorośli spacerują ulicami. Wszyscy w maskach przeciwgazowych, gotowi w każdej chwili schować się przed toksycznymi oparami siarki. Z jednej strony to przerażające, z drugiej zaś to dowód na niezwykłą zdolność adaptacji człowieka do życia, w nawet tak niekorzystnych warunkach. Teraz znajdujemy się w jednym z najbardziej ekstremalnych miejsc na naszej planecie, Trójkąt Afar w Etiopii. To tu znajduje się depresja Danakil, jedno z najgorętszych miejsc na Ziemi, gdzie temperatura w ciągu dnia przekracza 50 stopni, a krajobraz wygląda jak piekło na Ziemi. Gorące źródła barwią ziemię na neonowe odcienie zieleni, żółci i pomarańczu, a toksyczne jeziora wydzielają zapach siarki. Co ciekawe, to właśnie tutaj, w warunkach niemal niemożliwych do życia, odkryto ślady pierwszych ludzi. To jedno z kolebek ludzkości. Trójkąt Afar to miejsce, które dosłownie przypomina to, skąd pochodzimy. Prawdopodobnie właśnie tak wyglądała nasza planeta miliardy lat temu. Pamukkale, Turcja. Teraz dla odmiany coś przyjaźniejszego. Jeżeli wierzysz w baśnie, Pamukkale będzie dla ciebie niczym spełnienie marzeń. Bawełniany zamek, bo właśnie tak nazywają to miejsce miejscowi, to wapienne tarasy, które wyglądają jak śnieżno-białe schody prowadzące do nieba. W rzeczywistości to naturalne baseny wypełnione wodą bogatą w minerały, które przez tysiąclecia tworzyły ten totalnie niezwykły krajobraz. Chodząc po Pamukkale czujesz się jak w świecie, gdzie natura stworzyła swoje własne spa. To miejsce było popularne już w czasach starożytnych. W pobliżu znajdowało się miasto Hierapolis, gdzie rzymscy arystokraci przyjeżdżali, by się zrelaksować. No to może teraz coś z naszego podwórka. Jesteśmy w Polsce. Gdy po raz pierwszy zobaczysz ten las, zadasz sobie pewnie pytanie, co tu się właściwie wydarzyło. Drzewa w Crooked Forest wyglądają jak wygięte przez niewidzialną siłę. Każdy pień zakrzywia się w charakterystyczny łuk, a potem prostuje ku górze. Nie wiadomo do końca, co jest powodem tego fenomenu. Niektórzy mówią o anomaliach magnetycznych, inni o celowym działaniu ludzi, którzy chcieli formować drzewa na potrzeby budowy łodzi lub mebli. Bez względu na przyczynę, to miejsce jest pełne tajemnic i zdecydowanie pobudza wyobraźnię każdego, kto tu przyjeżdża. Chefchaouen to miasto, które wygląda jak żywcem wyjęte z bajki Disneya. Każda ulica, każdy dom i każda schodka są pomalowane na różne odcienie błękitu. Według miejscowych tradycja ta sięga XV wieku, kiedy żydowscy uchodźcy zaczęli malować budynki na niebiesko, by przypominały im o niebie i boskiej obecności. Spacerując po tym mieście masz wrażenie, że stąpasz po chmurach. Oprócz wizualnego spektaklu miasto oferuje też spokojny klimat i pyszną kuchnię marokańską. Idealne miejsce na chill out i resecik, co?
Żeby nie było zbyt miło, zapraszam na wyspę Hashima, znaną też jako Gunkanjima, czyli Wyspa Pancernik. Jest jednym z najbardziej przerażających miejsc w Japonii. Jeszcze w połowie XX wieku była to tętniąca życiem osada przemysłowa, gdzie wydobywano węgiel z dna oceanu. Dziś to zupełnie opuszczone miejsce pełne ruin i zniszczonych budynków. Wyspa Hashima wygląda jak postapokaliptyczne miasto, troszeczkę jak gotowa scenografia do filmu. Sprawdziłem to i faktycznie wyspa była inspiracją dla planu zdjęciowego w filmie Skyfall z Jamesem Bondem w roli głównej oczywiście. Amerykańska Dolina Śmierci jest jednym z najbardziej ekstremalnych miejsc na Ziemi, ale to nie gorąco przyciąga tutaj turystów. Największą tajemnicą tego miejsca są wędrujące kamienie. Głazy, które w niewyjaśniony sposób przesuwają się po dnie wyschniętego jeziora, zostawiając za sobą ślady. Naukowcy odkryli, że ruch kamieni to efekt kombinacji lodu, wiatru i specyficznej wilgoci, ale sam widok tych wędrowców robi ogromne wrażenie. Dolina Śmierci to miejsce pełne tajemnic, które udowadnia, jak zaskakująca potrafi być natura. To było 10 niezwykłych miejsc naszej planety, a ja dziękuję Tobie, że zostałeś do końca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Ciekawe Fakty.